Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie panny. Witam Was na czytaniu tygodniowym na okres od 1 do 7 lutego 2021 roku. Moje drogie panny, nim rozpocznę astrowstęp, chciałabym tylko tutaj Wam przypomnieć, tak właśnie a propos <laughs> takiego wstępu porządkującego, że to, co zostanie Wam tutaj zaprezentowane, to, co tutaj dzisiaj usłyszycie w tym filmie, to jest odczyt ogólny. Odczyt ogólny może, ale nie musi z Wami rezonować, może rezonować w części, w całości lub zupełnie nie rezonować. Może zarezonować na początku tygodnia, może gdzieś tam pod koniec tygodnia, a może również zarezonować dopiero w przyszłym tygodniu. Przesunięcie w czasie to naturalne prawo energii. Na odczycie ogólnym staramy się uchwycić główną, ogólną, wiodącą energię dla danego znaku zodiaku w określonym odcinku czasowym za pomocą takich narzędzi, moi drodzy, jak karty i astrologia. To, w jaki sposób, w jakim czasie i z jaką intensywnością taka energia się zamanifestuje w Waszym życiu i czy w ogóle się zamanifestuje, zależy od Waszych indywidualnych układów planetarnych. Odczyt ogólny nie jest odczytem indywidualnym, prywatnym. Odczyt ogólny nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. I to jest bardzo ważne, weźcie to pod uwagę. Proszę pamiętać, że ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytania ogólnego. Jeśli macie takowe do podjęcia, a potrzebujecie wsparcia, warto skorzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, kontakt do mnie znajdziecie na dole w opisie do każdego filmiku. Moi drodzy, a teraz już pozwolicie, że sobie tutaj przesunę kamerę. O, i wszystko widzę. Moi drodzy, w tym tygodniu dojdzie do bardzo ważnego wydarzenia astronomicznego i astrologicznego, bo już od razu w poniedziałek, 1 lutego, Wenus zawita do znaku Wodnika. Wenus w Wodniku to są, słuchajcie, różne ekstremalne zachowania, ekscentryczność, a więc przy okazji właśnie retrogradującego Merkurego, bo Merkury zaczął retrogradację w sobotę 30 stycznia, zacznie się, słuchajcie, taki mały kołowrotek, taka mała karuzela, ale karuzela wstecz. Możecie się spodziewać właśnie powrotu różnych spraw, różnych historii, jak najbardziej ekscentrycznych, jak najbardziej ekstremalnych w Waszym życiu. Ekscentryczni przyjaciele, byli partnerzy, ekscentryczne sytuacje, propozycje będą tutaj właśnie wracały do Waszego życia. Moi drodzy, za sprawą Merkurego oczywiście i tutaj Wenus w Wodniku będą też weryfikowane różnego rodzaju informacje, newsy przekazywane nam wcześniej za pośrednictwem na przykład środków masowego przekazu. No i różne rzeczy tutaj mogą wychodzić na jaw, różne prawdy mogą być objawiane, <laughs> różni guru mogą być tutaj obnażani, więc naprawdę można się spodziewać bardzo, bardzo ciekawych rzeczy. Taka Wenus, słuchajcie, w takim właśnie znaku wodnika, a dzieje się u wodnika bardzo dużo, słuchajcie, także wodniki mają tam bardzo dużo w tej chwili energii. Nie wiadomo, czy im zazdrościć, czy współczuć. <laughs> Moi drodzy, taka właśnie obsada tego wodnika i właśnie Wenus w wodniku powoduje, że też tutaj znaczenie bierze grupa. Duże znaczenie zaczyna brać tutaj grupa. A więc słuchajcie, jeżeli gdzieś tam w jakiejś grupie osób żeście się znajdowali, na przykład w pracy, więc tutaj też jakieś sprawy i sytuacje mogą wychodzić na jaw, jakieś prawdy. Za sprawą Merkurego problemy w grupie też mogą znowu tutaj wracać na światło dzienne z powrotem. Praca zawodowa, praca zespołowa. Słuchajcie, mogą też do Was wracać różnego rodzaju sytuacje, które żeście pominęli, które żeście po prostu przeoczyli albo nie skupialiście się nad nimi, bo uważaliście je za zbyt po prostu jakieś takie odleciane, można powiedzieć. To są sytuacje, słuchajcie, propozycje zawodowe, to są możliwości, nowe technologie, to są też, słuchajcie, czasami nowe sposoby nauczania, bo to też tutaj chodzi o nauczanie. Moi drodzy, no i cóż, warto też zwrócić uwagę, że Merkury będzie powodował, że możemy po prostu wysyłać wiadomości, czy informacje, czy jakieś SMS-y, nie tutaj, gdzie potrzeba, pomyłki w komunikacji, pomyłki w zrozumieniu, ale słuchajcie, też właśnie tutaj pewne sprawy mogą wychodzić na jaw, a zatem osoby, które na przykład coś tam przed Wami ukrywały, no może dojść do takiej sytuacji, że na przykład przez pomyłkę co gdzieś wyślą i tutaj wyjdą pewne sprawy na jaw i po prostu o czymś się dowiecie. Moje drogie panny, warto tutaj zachować daleko idący spokój i równowagę, no bo po prostu to jest taka energia. Miesiąc w ogóle się rozpoczyna z takim przytupem wybuchowy, no i w ogóle, słuchajcie, i tydzień, i miesiąc, i wszystko po prostu luty będzie na bardzo, bardzo, słuchajcie, taki dynamiczny. Naprawdę będzie się tutaj bardzo dużo działo i dużo zwrotów akcji, no bo prawie przez cały luty, bo przez 3 tygodnie mamy retro Merkurego, także słuchajcie, będzie. No cóż, moi drodzy, patrzymy teraz na karty. Zapraszam Was do wysłuchania kart. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną panien, rezonujące ze mną panny na nadchodzący tydzień. To jest na okres od 1 do 7 lutego 2021, 1-7 luty 2021, rezonujące ze mną panny, rezonujące ze mną panny. Tutaj widzicie grzbiecik Dady. Dada nam tutaj towarzyszy.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moje drogie panny, pod spodem talii tarota macie kartę trójki buław. Słuchajcie, trójkę buław też wylosowałam bodajże chyba dla raków, także możecie sobie tam, mogą to być podobne energie. Jest też odchodzenie, słuchajcie, od czegoś, albo powrót tego, od czego żeście odeszli. Niezałatwiona przeszłość. Poprosimy teraz karty uzupełniające, dointerpretowujące dla rezonujących ze mną panien, rezonujące ze mną panny na nadchodzący tydzień, 1-7 luty 2021, 1-7 luty 2021, rezonujące ze mną panny. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii, moje drogie panny, mamy kartę ślubu. No nieźle, nieźle. Odchodzenie od jakichś rzeczy, być może, gdzie pochopnie żeście podjęli jakieś decyzje. Słuchajcie, siódemka buław też bodajże była dla raków, więc możecie tam się ewentualnie udać, troszeczkę cofnąć, jeżeli Wam tutaj to coś mówi. Ewentualnie może macie coś wspólnego z osobami spod znaku raka, albo jesteście tym w jakiś tam sposób zainteresowani, albo macie silną obsadę raka. Dobra, słuchajcie, moje drogie panny, ogólna aura tego tygodnia to jest karta siódemki buław i karta, słuchajcie, niebywałego szczęścia. Więc karta siódemki buław to jest bardzo silna energia. To jest taka karta, która mówi o tym, że po prostu zbieramy siły na walkę, czasami na walkę z czymś niewidocznym, co nam się może wydawać, nam się wydaje to widoczne, ale innym może się wydawać niewidoczne. Słuchajcie, to jest taka obrona, to jest taka ochrona. Natomiast karta Niebywałe Szczęście mówi o tym, że słuchajcie, macie tutaj właśnie niebywałe szczęście, niebywałą możliwość ochronienia się przed czymś, wyjścia z czegoś obronną ręką. Wyjścia z czegoś obronną ręką. Może tutaj powracać do Was jakaś sytuacja, bo to jest, słuchajcie, też retro Merkurego, a więc należy zwrócić na to uwagę, że może powrócić do Was jakaś sytuacja z przeszłości. Być może gdzieś tam kiedyś pochopnie podjęliście jakieś decyzje, o jakichś zobowiązaniach, pochopne wejście w jakiś związek, pochopne w jakąś współpracę. Niekoniecznie tutaj to wszystko miało takie podstawy, tak? Nie słuchaliście może znajomych, przyjaciół, nie słuchaliście czasami samych siebie. No i słuchajcie, tutaj widzę taką sytuację tutaj ewentualnie nawet powracającą tu w ten sposób. No, trójka buław mówi o tym, że idziemy w przyszłość. Okej, ale moi drodzy, proszę zwrócić uwagę, że mamy retro Merkurego, a więc mogą tutaj powracać do Was jakieś sprawy. Mogą też tutaj powracać tematy, na przykład z powodu którego żeście się z kimś lub z czymś rozstali, może z jakąś sytuacją, z jakąś pracą, może nawet i z partnerem, tak? Więc mogą tutaj wracać tego samego, że tak powiem, kalibru sprawy, tego samego kalibru tematy. Słuchajcie, karta siódemki buław Mówi o tym, że przygotujecie dobry plan działania i musicie ten dobry plan działania przygotować. Karta siódemki buław mówi o niebywałej sile, takiej sile, którą człowiek sam w sobie gromadzi. To też jest, słuchajcie, czasami wsparcie ezoteryki, to też jest czasami takie wyjaśnienie sobie pewnych spraw, aha, dzieje się tak, a nie inaczej. Muszę tutaj zgromadzić siły w sobie, muszę się nastawić na to, że na przykład coś się tam dzieje na nieboskłonie i planety tak, a nie inaczej się zachowują i muszę po prostu sprężyć się i muszę po prostu stawić temu czoła i oczywiście stawię temu czoło. Słuchajcie, to jest właśnie przygotowywanie też dobrego planu działania. A więc widzę, że w ogóle ten tydzień, takie ogólne wydarzenia tutaj dla Was, to jest przede wszystkim bronienie siebie, bronienie swojej pozycji, obronienie się, szczęście tutaj jakieś, czyli możliwość obronienia się przed czymś, tak? Szczęście jakieś niebywałe. Słuchajcie, niebywałe szczęście, niebywałe tutaj możliwości, ale karta siódemki buław, tak? Czyli trzeba o coś zawalczyć, trzeba zawalczyć czasami z jakimś cieniem, trzeba tutaj ochronić siebie, obronić siebie, tak? Siódemka buław mówi o tym, że działamy z dobrej pozycji, a więc ważna jest też, słuchajcie, tutaj pozycja, jaką zajmujecie, pozycja, energia. W siódemce buław to jest energia, to jest pozycja, to nie jest tak, że ja jestem wystraszony czy wystraszona i skaczę na barykady walczyć. No nie, no z takim, wiecie, trzęsi dupką, to tam się nikt nie będzie liczył, tak? Ani energia, ani ludzie, ani nikt się tam po prostu nie będzie liczył. Tu chodzi o to, żebyś właśnie, moja droga panno, nie właśnie z pozycji takiej trzęsi dupki, dzisiaj w tym tygodniu w ogóle rozpoczynała jakiekolwiek działania czy walkę, tylko ty jesteś silna w środku, ty wiesz, o co chodzi, gromadzisz swoją energię i potrafisz tą swoją energią w odpowiedni sposób władać, bo wcześniejsza karta, która jest przed siódemką, to jest szóstka. Szóstka buław mówi o koncentracji energii, o skoncentrowaniu się na czymś, tak? Czyli wcześniej się trzeba, słuchajcie, skoncentrować, przygotować dobry plan działania i dzięki temu osiągniecie szczęście i sukces w niebywałych nawet momentach, w niebywałych sytuacjach. Być może coś do Was powróci, być może po prostu tutaj siódemka buław też mówi o jakiejś czasami intuicji, coś znajdziecie. Znajdziecie jakieś pieniądze, znajdziecie jakiś dowód, znajdziecie jakiś SMS, jakiś mail, coś się tutaj, słuchajcie, takiego zadzieje. Siódemka buław mówi o tym, że po prostu posłuchacie tej intuicji, posłuchacie tak troszeczkę właśnie, można by powiedzieć, takiej sfery tej duchowej, ezo, wrócicie tutaj po prostu do siebie, bo są panny, które mogły gdzieś tam tą intuicję pogubić, gdzieś tam po drodze ją po prostu zgubiły. No i panny, słuchajcie, tutaj z takim planem odpowiednim działania, odpowiednio naładowane, naenergetyzowane, że tak powiem, mają tutaj szansę w tym tygodniu poradzić sobie z różnymi sprawami, z różnymi problemami. Słuchajcie też, moje drogie, ja tu widzę też, siódemka buław mówi o tym też, ja to tak tłumaczyłam dosyć plastycznie, obrazowo przy rakach. Siódemka buław mnie się bardzo często kojarzy z czymś takim, że Jesteśmy gdzieś w jakimś miejscu, ktoś tnie metal i lecą, słuchajcie, wtedy iskry i te iskry Was po prostu tutaj dotykają, tak? Gdzieś tam, albo jakby z zimnych ogni na przykład, tak? I coś tak jakby tutaj gdzieś atakuje, rękę szczypie, coś się takiego dzieje, więc możecie mieć właśnie do czynienia z taką energią, która gdzieś tu coś Was będzie atakowało, coś się będzie działo, ale Wy musicie po prostu znaleźć w sobie siłę, żeby to wszystko po prostu od siebie odegnać. To są czasami drobne takie, słuchajcie, historyjki, impulsy, problemiki, tu, jakiś problem, tam problem, tu problem, tu problem i po prostu o rany, bonia, no trzeba po prostu brać miotłę i te wszystkie rzeczy wymiatać, więc macie po prostu siłę, macie tutaj takie możliwości. Ważne jest też po prostu o to w tym tygodniu to, żeby zadbać właśnie o dobry plan działania, żeby skoncentrować się na sobie, skoncentrować swoją energię na sobie, skoncentrować się na obronie, ale nie na takiej histerycznej obronie, ale na takiej obronie, że stoję na twardej pozycji, tak? Stanę sobie w dobrym, wygodnym miejscu, z tego miejsca zacznę walkę, a nie będę stać na przykład na jakimś, nie wiem, kruchym lodzie, tak? Nie, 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 nie. Stoję dwiema nogami, tak jak wojownik powinien po prostu stanąć do walki, a nie gdzieś tam po prostu stoi w takim miejscu, gdzie tam łatwo go strącić, czy coś tam, nie wiem, może się poślizgnąć, tak? Rozumiecie mnie, o co, moi drodzy, chodzi? Żeby wskakiwać na barykady, no to w tym tygodniu trzeba mieć po prostu dobry plan działania, trzeba mieć tę pewność, tę siłę, tę energię zebrać po prostu w sobie i mieć tę świadomość, co się dzieje dookoła w otaczającym świecie, mieć tę świadomość, co się dzieje na nieboskłonie, mieć tę świadomość, jakie energie po prostu gdzieś w jakimś miejscu są w domu, w pracy, w relacji, co się po prostu dzieje, co jest na rzeczy. Walcząc, słuchajcie, z odpowiedniej pozycji, z odpowiedniego miejsca, jesteście w stanie naprawdę osiągnąć niebywałe szczęście, jesteście w stanie wywalczyć dla siebie bardzo dużo rzeczy. Może to być nawet awans, może to być nowa relacja, mogą to być dodatkowe pieniądze, nawet pieniądze, słuchajcie, z pracy, ale to też jest czasami tutaj ochrona jakichś swoich dóbr i swoich pieniędzy. Także pamiętajcie o tym. No, na internet też warto tutaj zwrócić uwagę, bo i jakieś sprawy tutaj mogą wracać z przeszłości, więc tutaj, a cóż, może się ktoś nawet o jakieś stare sprawy, jakaś stara współpraca czy coś w tym stylu, tak, dobijać do Was jakieś pieniądze, Wy dacie sobie radę tutaj się obronić, bo ten na przykład jest spłacone, czy coś takiego, prawda, czy jakiś tam partner gdzieś tam coś będzie chciał, były może od Was, czy ala były, prawie były, ćwierć były, jakieś tutaj finanse, też jesteście się w stanie tutaj z tego wszystkiego wybronić i wyjść obronną ręką, tak? Także słuchajcie, naprawdę tydzień intensywny, naprawdę widzę, że się tydzień dla Was zapowiada intensywny, co pozwoli Wam później, słuchajcie, otworzyć przed Wami nową drogę, nową drogę do współpracy, nową drogę do nowych relacji, do nowych znajomości, co pozwoli Wam też, widzę tutaj w tym tygodniu, zweryfikować pewnego rodzaju zobowiązania, które kiedyś żeście na siebie podjęli i zastanowienie się, czy te zobowiązania to faktycznie chcecie dalej kontynuować, czy macie siłę je po prostu dalej kontynuować, czy jesteście na to gotowi. Moi drodzy, jaka jest szansa? Szansa, świat, arkan wielki, wielki, bardzo silna karta i karta wdowca.
No już słuchajcie, lepiej być nie mogło, moje drogie panny. Co wy macie, jaką wy tutaj macie szansę? Odejścia od wszystkiego, co już wam w życiu nie służy. Odejścia od wszystkiego, co was tutaj blokuje. Słuchajcie, karta wdowca mówi o tym, że możemy zakończyć, bo karta z kolei świata to jest mandala uzdrowienia. To jest dosłownie mandala uzdrowienia. Ja tu widzę, że dosłownie jakiś rzut taśm, ostatni rzut na taśmę, wiecie? Tutaj jakiś taki naprawdę, ostatni rzut na taśmę i jesteście się w stanie wyrwać z czegoś, uwolnić, zakończyć jakieś dziwne, słuchajcie, karmiczne koło. Jesteście w stanie tutaj zakończyć jakiś dziwny, toksyczny związek. Jesteście w stanie zakończyć, dzięki nawet też może tutaj pewnym rzeczom, pewnym informacjom, pewnym rzeczom, które mogą wrócić. Coś możecie znaleźć, słuchajcie, jesteście w stanie zakończyć toksyczny związek, jakiś nałóg, dziwną relację, dziwną współpracę. Możecie się tutaj uwolnić od wzorca na przykład jakiegoś partnerstwa, które gdzieś się za wami wlecze, od dziwnego też wzorca jakiegoś, który macie w życiu, tak? Bo czasami jest tak, że wybieramy ciągle jedne i te same sytuacje. Jesteśmy przyzwyczajeni do jakiejś jednej złej sytuacji, rzeczy, energii i cały czas jedno i to samo, cały czas jedno i to samo. Tylko że jeszcze gorsze, tak? Z większym natężeniem. Zmieniają się tylko dekoracje i zmieniają się aktorzy, a scenariusz ten sam, tak? Więc to jest właśnie taka tutaj u Was, moje drogie panny, sytuacja, że Wy macie możliwość zakończenia tego. Coś może jeszcze na chwilę wrócić, ale tutaj Wy sobie z czymś poradzicie. Bo no czasami jest tak, że wraca jakiś tam była współpraca, czy były partner, czy nawet osoba, która się zachowuje w podobny sposób jak były partner i Wy na przykład dosłownie w ciągu chwili zdajecie sobie z tego sprawę, dosłownie lotem błyskawicy, że macie jakiś sprawdzian, coś takiego się dzieje, ja mówię, aha, dobra, to już ja to znam, ja wiem, czym to pachnie, ja już więcej do takiego ogródka wchodzić nie będę, tak? I po prostu w jednej minucie wszystko odcinacie, tak? Nie dajecie się po prostu tutaj złapać już na ten lep, na ten much, na ten lep, tak? Już nie dajecie się po prostu, to nie jest żaden miód, tak? Wy już wiecie, że to miodem nie pachnie, to pachnie czymś innym. Słuchajcie, wyzwolenie, uwolnienie naprawdę ze wszystkiego, zupełnie nowy etap życia tutaj widzę u Was, panien, bardzo silna, mocna, transformująca, słuchajcie, energia, naprawdę. Uwolnienie się od naprawdę bardzo niewygodnych partnerstw, bardzo jakichś takich naprawdę, słuchajcie, toksycznych historii, sytuacji, relacji w życiu, uwolnienie się również naprawdę od nałogu. Uwolnienie się też od starego trybu życia, stylu życia i możliwość, słuchajcie, powrotu jak to się mówi, do źródeł, tak? Czyli znowu wracacie do źródeł, coś tam się po prostu u Was bardziej klaruje i zaczynacie iść tą drogą, którą kiedyś żeście tam powinni iść. Słuchajcie, moi drodzy, karta Świat też mówi czasami o sprawach związanych z zagranicą. Więc tutaj też są jakieś panny, które może mają jakieś takie sprawy związane z osobami z zagranicy, czy osoba, która jest za granicą, gdzieś wyjechała. Tutaj też jakieś takie, słuchajcie, uwalnianie, wychodzenie, odchodzenie, uwalnianie się też od stereotypów co do osób mieszkających, czy w ogóle pochodzących gdzieś tam z zagranicy, tak? Więc słuchajcie, tutaj bardzo, bardzo silna energia, karta świata mówi o wielkim uzdrowieniu, o naprawdę zakończeniu czegoś i to jest naprawdę tutaj taka wielka szansa, uwolnienie się, naprawdę uwolnienie się od czegoś, co już jest naprawdę zamkniętym, zakończonym etapem w Waszym życiu. Może jakiś etap pracy, może jakiś etap życia, może jakiś etap związków, na przykład takich, a nie innych, już został tu u Was zakończony. Będziecie budowali swoją nową rzeczywistość, bo karta trójki buław mówi o tym, że odchodzimy, idziemy, zobaczcie, tu mamy wdowca, tu mamy kartę świata, tu mamy niesamowite szczęście, tu mamy ślub, a tu mamy trójkę buław. No i słuchajcie, w ślubie bardzo często jest tak tutaj, że ktoś się gdzieś komuś podporządkował, ktoś tutaj wziął, omijał jakieś niewygodne tematy, tak, omijaliśmy niewygodne tematy, no na przykład nie poruszaliśmy tematu zdrady, nie poruszaliśmy tego, nie poruszaliśmy tamtego, albo nie poruszaliśmy tematów pieniędzy, albo nie poruszaliśmy tematów na przykład potomstwa. Nagle to wszystko gdzieś tutaj wychodzi, tak, omijaliśmy niewygodne tematy i to się wszystko tutaj kończy. Kończy się po prostu jakieś takie blokady, więzy, węzły takie, słuchajcie, coś, co Was blokuje też w jakimś tutaj partnerstwie też widzę się kończy. Szczególnie te, słuchajcie, partnerstwa zawodowe i osobiste i te wszystkie, słuchajcie, sytuacje, no karta świata i, słuchajcie, i wodnik, więc to też jest tutaj. Słuchajcie, szczególnie te sytuacje takie, w które wplątałyście się, moje drogie panny, bez większego pomyślunku, tak? Albo wplątałyście się po prostu w jakieś zobowiązania, bo to była chwila, bo to był moment, bo to było uniesienie, tak? I tutaj właśnie widzę, że macie szansę to zakończyć, albo macie też szansę zakończyć w swoim życiu taki etap, że po prostu ładujecie się w jakieś sytuacje bez pomyślunku, przyjmujecie na siebie jakieś zobowiązania, niekoniecznie będąc pewnym w ogóle, co sobie bierzecie na głowę, tak? Więc widzę tutaj taką sytuację, moje drogie panny, takie rzeczy tutaj do Was powracają. Mogą też powrócić na chwilę, na moment właśnie te rzeczy. Jakaś jeszcze tutaj sprawa niedomknięta. Jeszcze los tutaj może Was troszeczkę próbować, tak? Będziecie miały też możliwość zweryfikowania tego, czy faktycznie gdzieś tam kiedyś podjęłyście dobre decyzje, jeśli chodzi o odizolowanie się od czegoś czy od kogoś. Dobrze, jakie tutaj macie zagrożenia, moje drogie panny? Ja tutaj, jeżeli chodzi o zagrożenia, widzę dla Was przede wszystkim, no co, na kartę dwójki denarów, czyli Chwiejność, chwiejność, zastanawiam się, nie wiem, dobrze czy źle, dobrze czy źle. Z kolei karta Hope nadziei mówi o tym, że po pierwsze możecie się bać tego, czy w ogóle spełnią się wasze nadzieje. Że jeżeli na przykład uwolnicie się od jakiejś niedobrej pracy, tak, czy uwolnicie się od jakiegoś dziwnego partnerstwa, to możecie się bać, czy w ogóle później sobie kogoś znajdziecie, albo czy znajdziecie sobie pracę. I taka chwiejność, taka ja nie wiem, a może tak, a bałabym się, tak? Słuchajcie, brak decyzyjności, brak tutaj decyzyjności, takiej jednoznacznej, takie balansowanie, to jest tutaj, słuchajcie, moi drodzy, u Was największe zagrożenie w tym tygodniu, tak? Tym bardziej, że mam tutaj kartę trójki buław, a tutaj mam kartę ślubu, a więc słuchajcie, nie, to jest też, słuchajcie, ślub to jest razem tutaj połączenie. Karta trójki buław mówi o tym, że od czegoś odchodzę, czyli taka dualność tutaj, taka, tak, nie wiem, czy zostaję, czy odchodzę, zostaję, czy odchodzę, w tym czym trzymam to coś tutaj, czy nie trzymam, tak? Trzymam je coś w starym życiu, w starym miejscu, trzymam je coś w starej sytuacji, trzymam je coś w starych układach zawodowych czy partnerskich. Czy już mnie woła tutaj zew, że tak powiem, przygody, tak? Coś nowego. No panny to tam zew przygody to nie. Nie są takie chętne do czucia takiego, tak właśnie zew przygody, no ale czasami też się zdarzy, nie? Więc słuchajcie, ta dwójka denarów mówi o tym, że taka chwiejność, czy tu, czy tu, tak? Czy zostaje mimo wszystko w czymś, czy zostaje mimo wszystko w czymś, czy z czegoś odchodzę. Choć mam tu wielkie szanse zamknięcia tego, tak? Karta, słuchajcie, z kolei Hope, nadziei mówi o tym, że boicie się, czy się spełnią wasze nadzieje, czy znajdziecie coś nowego, czy zrealizuje się nowy plan, czy wasze życie po prostu, czy tu, czy w ogóle was czeka gdzie indziej szczęście. Czy już macie przypisany taki jeden model, taka to słuchajcie, pieczątka normalnie przybita jak do czoła, tak? I ja tutaj jestem panna taka i ja muszę mieć takie, a nie inne historie o życiu, bo już nie, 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 więcej ja muszę mieć, nie wiem, dziwnych pracodawców, muszę nie wiem, po roku każdą pracę tracić, czy dziwnych partnerów, tak? Słuchajcie, drodzy moi, ja tutaj właśnie takie zagrożenie u Was widzę. Taka chwiejność, taka labilność, tak? Takie, słuchajcie, powracanie niepotrzebnie, żonglowanie tam, a może tak, a może tu, a może tak, a może tu. Albo takie czasami, wiecie co, sprawdzanie. Sprawdzanie, czy te moje nadzieje się spełnią. Karta w nadziei mówi o tym też, że warto tutaj uruchomić szare komórki, tak? Przemyśleć, pomyśleć o pewnych sprawach. Trzeba uruchomić szare komórki. Nie uruchamianie szarych komórek, albo po prostu na chwilę wyłączanie myślenia, takiego perspektywicznego i przyszłościowego może być tutaj też u Was zagrożeniem, tak? Albo przemyślenie Temat za bardzo przemyślany, no bo panny też mają, że za bardzo potrafią przemyśleć temat, tak? Więc słuchajcie, takie za bardzo przemyślenie, wyszukiwanie na siłę czasami takich argumentów, po to, żeby bardziej znowu skakać z jednej opcji na drugą, z jednej na drugą, z jednej myśli na drugą, z jednej decyzji na drugą. Zostaję, wychodzę, zostaję, wychodzę, odchodzę, dochodzę, wracam, zostaję i wiecie, taka tutaj historia. Dwójka denarów to jest po prostu, słuchajcie, tutaj u Was największe zagrożenie, tak? Że też znowu w jakiś sposób będziecie chciały zatrzymać może w swoim życiu sytuację braku pewności, braku równowagi. Są tutaj, tu mi się otwiera taki obraz w tej chwili, że są tutaj takie panny, które mają jakieś takie relacje, które już są na przykład w upadłości, albo współpraca zawodowa, która już jest po prostu w upadłości, tam już nie ma nic. Może już nawet nie dostajecie wynagrodzenia, albo relacja, w której po prostu już się nic nie dzieje, tam jest zdechłe truchło. Jeszcze na dodatek nieładnie pachnie. I trzymanie się tego truchła, zastanawianie się. No, tak. A może jednak zostawię to truchło, bo tak ładnie wygląda od ludzi. Na przykład, tak? Więc wiecie, to jest tutaj dla Was największe zagrożenie. Przeintelektualizowanie czasami, nieuruchomienie we właściwym momencie, we właściwym czasie szarych komórek i nie naciśnięcie w odpowiednim momencie guzika stop, tak? Żeby nie przemyśleć, nie przeintelektualizować, nie przedobrzyć sprawy. To jest właśnie dla Was tutaj, moi drodzy, takie sprawdzanie, zastanawianie się, no kiedy, czy się spełni, czy się nie spełni, tak, a może się nie spełni, a może tu mi się nowe życie zrealizuje. Niepotrzebne wracanie tutaj, słuchajcie, niepotrzebne zawracanie z drogi, tak ja tutaj widzę, bo w karcie dwójki denarów jest tutaj niepotrzebne zawracanie drogi. Obawa też, bo tutaj mamy kartę niebywałe szczęście i to też jest związane z jakimiś pieniędzmi, to też jest czasami związane, słuchajcie, z nowymi możliwościami zarobkowania i z pójściem gdzieś i w podróż jakąś finansową. Słuchajcie, zastanawianie się nad tym, bo może stracę, albo jeżeli coś tutaj zostawię, to coś stracę, czy może będę się musiała, czy musiał czymś dzielić, albo coś tam takiego się zadzieje. I trzymanie się po prostu czegoś też jest tutaj po prostu zagrożeniem. Nie patrzymy też na sprawy materialne i nie powinniście się tutaj zamartwiać ewentualnie chwiejną czy zmienną sytuacją materialną. Tak mi się tutaj pokazuje, bo nadzieje one się i tak tutaj spełnią. Macie szansę na uzdrowienie czegoś i tak naprawdę macie szansę naprawdę, bez mała bym powiedziała, na znalezienie na ulicy worka z pieniędzmi. Takie coś, tak? Podniesiecie coś i to się okaże po prostu cennym diamentem. Dosłownie. Znalezienie czegoś wśród śmieci. Więc tu się nie powinniście tego obawiać i nie powinniście się tego trzymać. Trzeba po prostu czasami coś puścić. Nie myśleć o tym, że ewentualnie mogę stracić jakieś dobra materialne, jeżeli odpuszczę coś, odpuszczę jakąś toksyczną historię, toksyczną sytuację, złą, niewłaściwą współpracę albo pracę w takim miejscu, które po prostu nigdy mi nie było pisane.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moje drogie panny, życzę szczęśliwego, udanego tygodnia i zapraszam za